Lodownia to chyba każdy wie. Komórka na mięso, piwo i tak dalej, i tak dalej. No. Pozostałość po dworku tutaj jest. Oberża na pro Gutumu była i teraz jest lodownik. Chłodnia. Chłodnia. I idę do skansenu, tam jest wejście. I skansen po prostu jak mieszkano. Kapliczka. W wejściu słupowa przydrożna. Proszę. Kasa, pamiątki tam są. Plener malarski. O, strzechą kryte. No piękne, piękne. Piękne, piękne, piękne. I idę do dawnej chałupy. Co będę tutaj czytał? Trzeba po prostu zamieszkać i już. Co nie? <laughs> Proszę, wejście na strych. Piec, komora na zboże, tru, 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 tu. Kapusta kiszona. Proszę. Zdrowo, czysto jak trzeba, zobaczcie. Tak się powinno mieszkać współcześnie. Teraz idę do stodoły. Tutaj bryczki są. Jakieś rekonstrukcje bryczek, no bo nie powinno ich tu być. Tylko tu siano powinno być do samej góry z jednej, z drugiej strony i tutaj powinna stać młockarnia. No trochę tak się to nie zgadza, ale niech będzie, stodoła jest. Ja pamiętam po prostu z Zamojskiego od wujka, dziadka, babci. Rekonstrukcja stodoły, proszę bardzo. I jeszcze, proszę, tutaj jest wiatrak superancki. I co to jest? Olejarnia. O, proszę bardzo, olejarnia. Tutaj się olej wyrabiało. Jeszcze podejdę tam dalej. Olejarnia. Kowalstwo. O, kowalstwo. Takie coś to pamiętam. Proszę. Kowalstwo. I wytwórnia takich gadżetów regionalnych. Trzeba iść teraz do wiatraka. Jeszcze. Ach, a to co to jest? To ja nie wiem.
Wał skrzydłowy koślaka. Aha, czyli wał skrzydłowy do tego. No tego. Wał skrzydłowy? No tu chyba w środku, no nie wiem, ale no tak piszą. Pierwszy raz jestem w, w, w wiatraku. Nie wiem, jak to wyglądało. Tu się ważyło. Tu jest trzon. Tu się... Dobra. Wiem, że dużo mąki tu jest zawsze. O, tutaj jest serce wiatraka, czyli koło napędowe. O, to jest ten wał z tego koźlaka, co jest tak poprzeczny i on się obraca. Aha. O, proszę. I tutaj chyba sypy wałeś. No i się tutaj międliło to wszystko. Tak? Nie wiem, ale jakoś tak. No tam się sypie. Tutaj się sypało zboże. A tutaj te kamienie młyńskie są. O. Żarno się kręciło i się międliło, czyli tutaj o, pod tym. A tutaj jeszcze dodatkowe napędy dla plewiarki chyba. A stamtąd przychodziło zboże. K P? No to dobrze. To właśnie są, to są właśnie wiatraki, a tu główna siła, czyli kręci się, kręci kółeczko wiatrowe. Międli na zboże, wylatuje tam na dole i jeszcze pomocnicze jakieś wały do plewiarki i innych rzeczy. A tutaj, żeby Anno nie ciągnąć tego, to jest pszt. Tymi sznurkami też. Jedna, druga strona, no.
No tu masz to.
A tutaj mieli karpie i wszystko było samo.
Mhm. Ja coś tam wyskakuje z tej góry.
No ale patrzcie, jaka jest ta. Jeszcze tutaj jest koło to żarnowe, co się kręci i mączkę robi, czyli zboże się pod jego ciężarem mieli. I mamy mąkę wrocławską.